Ciekawą sprawą, którą obserwuję od dobrego, myślę, że ponad roku, jest to, że bardzo łatwo wychwycić osoby, które na tym LinkedInie totalnie nie potrafią pisać. To znaczy, wiele osób myli takie digitalowe pisanie, takie pisanie w social media z lekcją polskiego i z pisaniem rozprawki. Naprawdę mógłbym każdego dnia zliczyć kilkanaście osób, które piszą posty typu droga sieci, akurat dzisiaj, 13 grudnia 2022 roku, przechadzałem się po mojej wsi i wtedy spojrzałem na drzewo, pomyślałem, że... I niestety takie posty, nawet jeśli są napchane wartością, nawet jeśli jest tam kod, czy czek, czy cokolwiek na 1 000 000 złotych, to najprawdopodobniej nikt go nie odkryje, bo nikt tego niestety nie przeczyta. I taka jest prawda LinkedIna. Najważniejsze na LinkedInie, gdy mówimy już o pisaniu postów, to jest odpowiednia struktura tego posta. Mówimy oczywiście o postach, które mają nieść jakąś wartość, mają przynieść jakieś korzyści, bo nie ukrywam, czasem zdarzają się takie lżejsze posty, w których po prostu się pokaże jakąś reklamę, w których coś tam się małego zrzuci. To tutaj nie mówimy o tym, żeby tworzyć jakąś wielką strukturę posta, bo nie mamy tutaj nawet jakiejś większej treści, ale w sytuacji, w której tworzymy dłuższy post, jak na przykład ten, czy chociażby ten, który też jest dłuższy, to dla nas bardzo ważne jest to, aby wykorzystać pierwsze linie tego posta. No i pytanie, czemu? Ponieważ, tak jak widzisz, już któryś raz to widzimy, widzimy to tutaj, widzimy to tutaj, czy chociażby widzimy to tutaj, LinkedIn urywa Twojego posta i zostawia tylko pierwsze trzy linie. Co za tym idzie, trzeba to sensownie wykorzystać. Trzeba dążyć do tego, aby nasze posty po pierwsze klikały się tutaj, czyli żeby ludzie klikali zobacz więcej, żeby te posty odkrywali. I co ważne, gdy takie osoby będą to robić, to algorytm będzie czuł, że ten post jest ciekawy. Algorytm będzie wtedy wybijał ten post coraz wyżej i dostarczał go kolejnej grupie osób, które tego posta jeszcze nie widziały. I właśnie w ten sposób, jak chociażby duża część osób kliknie w nasz post, to wtedy LinkedIn będzie go wyrzucał wyżej. Więc nasze takie najważniejsze zadanie, które wywodzi się z czystych zasad copywritingu, polega na tym, aby zacząć nasze postowanie od dobrego zdania, od jakiejś kontrowersji albo od jakiejś liczby typu zarobiłem 2000 zł w godzinę, zobacz jak. <laughs> Oczywiście mamy tutaj już do czynienia z lekkim clickbaitem, jeśli nie ma tej odpowiedzi w środku, ale takie coś się po prostu sprawdza. I tak jak nawet sobie spojrzymy gdzieś tutaj na moje posty, No to załóżmy, że wejdziemy sobie tutaj do posta. O, na przykład tutaj. Mamy informację o tym, że zdałem jakieś tam studia. No i piszę. No i oficjalnie zdane. 8 tygodni męczarni, ciężkiej walki o życie i poświęceń. No i w tym momencie ktoś to czyta, myśli sobie, kurde, on zdał studia, o jakiej on ciężkiej walce mówi, o jakich poświęceniach, o jakich męczarniach, o co w ogóle chodzi. Więc taka osoba nawet z czystej ciekawości wejdzie sobie, przeczyta, zobaczy i nawet jak nie będzie zainteresowana, to kliknęła rozwiń, więc pobudziła algorytm. Jest większa szansa, że trafi to realnie do osób, które chcą zobaczyć ten post. Więc pamiętaj, najważniejsza rzecz w strukturze, pierwsza rzecz, o której <laughs> musisz pamiętać, to stworzenie dobrego nagłówka. Drugi przykład, powiedzmy, że o ten możemy powiedzieć. Copy Bohater zarobił swoje pierwsze 2000 w niecałe 2 tygodnie. Kilka miesięcy temu nie wyobrażałem sobie, że będę w stanie. Tu się już ucina, widzimy to. Więc taka osoba sobie myśli, kurczę, on dopiero co tutaj tydzień szósty robi, tak? Jakby, jak to w ogóle możliwe, że to jest jakiś tam wczesny etap, a on już 2000 zarobił. No niemożliwe, muszę to sprawdzić. I taka osoba z czystej ciekawości wejdzie, zobaczy, przeczyta i pobudza nasz zasięg. Ale zastanówmy się teraz. Ok, przyciągnęliśmy kogoś uwagę, on kliknął w tego posta, rozwinął go, zobaczył. Ale jaką strukturę powinien mieć taki post, aby realnie konwertował i żebyśmy realnie mogli się wyróżnić z tego całego LinkedInowego, powiedzmy, spamu, bo dużo osób tutaj tworzy posty, które mają zerowe niestety zasięgi, więc w jaki sposób, bardzo prosty, możemy wyjść o krok dalej. I pokażę Ci coś, co dzień temu opublikował Artur Kurasiński, który świetnie opisał, jak takie posty tworzyć. I żeby nie kopiować tutaj Artura, bo szczerze mówiąc napisałbym dokładnie to samo, bo robię to dokładnie w ten sam sposób, to wykorzystamy ten post Artura, mam nadzieję, że się nie obrazi. W razie czego ten link będzie też w notatkach, możesz sobie ten pościk zobaczyć. O co chodzi? Pisząc posty, szczególnie takie dłuższe, na przykład posty sprzedażowe albo posty, które mają przynieść jakąś konkretną wartość, które mają dostarczyć tym ludziom coś konkretnego, mają ich edukować albo mówisz o swoich doświadczeniach, chcesz przekazać jakieś wnioski, to warto jest skorzystać z takiego modelu. To jest odpowiednik poniekąd takiej standardowej AIDY. Sobie wpiszemy AIDA.
Oj, dobra, mamy AIDę. AIDA w copywritingu jest używana do tego, aby przeprowadzić naszego czytelnika od uwagi, czyli od przeczytania, w ogóle zobaczenia tego artykułu, wpisu, czegokolwiek, aż po akcję. I AIDA wygląda w ten sposób, czyli pokazujemy jakąś uwagę, przyciągamy uwagę odbiorcy, następnie pobudzamy jego zainteresowanie, następnie pobudzamy jego pragnienie i finalnie przechodzimy do akcji. I bardzo podobnie wygląda to u Artura. Pierwsze co robimy, to robimy zahaczkę, czyli przyciągamy uwagę odbiorców. Następnie rozwijamy temat. Mówimy, o co chodzi, jak to wygląda, co się stało albo czego doświadczyliśmy, cokolwiek, zależy od tematu, chodzi tylko o strukturę. Po pierwsze zahaczka, po drugie rozwinięcie, po trzecie dajemy na tacy naszym odbiorcom konkrety, czyli wnioski. Tu mieliśmy jakąś historię, wyciągnęliśmy z niej wnioski. W tym momencie odbiorca dziękuje nam podświadomie, że pomogliśmy mu zrozumieć to lepiej, że pomogliśmy wyciągnąć mu wnioski za niego, mówiąc najprościej. Nie każemy mu myśleć, dajemy mu to na tacy. I niestety w dzisiejszych czasach ilości kontentu, która towarzyszy nam w social mediach, musimy dawać ludziom wszystko na tacy. W innym przypadku mało komu chce się myśleć, mało kto chce to samemu analizować, więc wyciągając wnioski, dajemy tym ludziom konkret. Jeszcze bardziej im się dzięki temu to podoba i jeszcze bardziej są wdzięczni, że mogli się czegoś nowego dowiedzieć. I na końcu, aby pobudzić jeszcze bardziej zasięg, robimy call to action. Tak jak Artur napisał. Jeśli zaciekawiło Cię to, co napisałem, to daj łapkę w górę i naciśnij dzwoneczek na moim profilu. Ty możesz w tym przypadku zrobić cokolwiek innego. Możesz powiedzieć, jakie Ty byś wnioski wyciągnął, albo co Twoim zdaniem jest najważniejsze w tej historii, albo czy miałeś kiedyś podobną historię. Czasem takie jedno zdanie, jedno takie zaczepienie, zapytanie o coś odbiorcy powoduje, że mamy wysyp komentarzy i to naprawdę potrafi być z jednego zdania ogromny wysyp, bo ludzie wchodzą w interakcję, oni nie muszą wtedy w tym tekście szukać, a do czego mogę tutaj się przyczepić, co mogę skomentować, do czego mogę się odnieść, tylko mają konkretne pytanie. I na to pytanie zaczynają się bardzo silnie i bardzo konkretnie odnosić. Nagle się okazuje, że tych komentarzy zaczyna napływać więcej niż samych reakcji pod postem. Więc w momencie, jak zastanawiasz się, jak tworzyć posty, prosta zasada. 90% nacisku na zahaczkę, czyli na coś, tak jak nazwał to Artur, zahaczka. 90% nacisku na tą zahaczkę. Następnie rozwijamy temat, opowiadamy, jakieś wnioski wyciągamy i robimy call to action. I co ważne, przejrzystość tego posta.
Spacje, tutaj nowe linie, konkretnie numeracja, wnioski, żeby nie była to ściana tekstu. Ułatwiajmy też naszym czytelnikom prostotę czytania tego tekstu. Tak jak tutaj też widzimy tekst Artura odnośnie tego posta, to wszystko ma swoje linie, wszystko jest tutaj prosto i konkretnie wyjaśnione. Więc w momencie, jak tworzysz posty, w momencie, jak zaczynasz coś postować, to ci w pełni wystarczy, żeby zacząć robić bardzo przyjemne zasięgi. Jest jeszcze druga opcja bardzo prostych, ale konkretnych postów. To są posty stricte zasięgowe, one nie mają przynieść żadnych większych efektów. Zrobił coś takiego Mirek 52 minuty temu. Dwa słowa, które zniszczyły milion dobrych pomysłów. Zacznę jutro. Proste, poniekąd konkretne i co jak co, klikalne, bo w 52 minuty 50 osób zostawiło jakąś reakcję. Co za tym idzie, jak masz dłuższe posty, używaj konkretnego schematu, pisz dobrze, mam na myśli oczywiście formatowanie tekstu, różne spacje, nowe linie, kropki, myślniki, numeracje. Jeśli masz krótkie posty, nie zastanawiaj się jakoś bardzo. Im krócej, tym lepiej.